Ej! No weź, daj! Daj obóz!
Przemek! Linia! Mocna linia! Mocna linia!
Teraz Tomek! Masz Kubę! Mati!
Brawo!
Brawo! Do siebie! Piątka biega!
Chodź, chodź, chodź,
Brawo, Mati! Brawo, brawo, panowie!
Ej, zróbcie zdjęcia, Kuba. Tam jest
Tam słońce świeci. Wychodzi do ciebie, wychodzi do ciebie. Tam, na zamieszanie, zamieszanie. Tam.
Przemciu, Przemciu.
Masz! Na drugiej!
Brawo, Patryk. Piotrka tam masz, Piotrka.
Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Przemek, Przemek. Ej! Co kurwa? No co ej, no kurwa, faul do pała, nie się kurwa odpychać. No tak kurwa pana, ty.
No nie pajacami!
Za koszulkę ciągnę.
Panowie, halo, będzie
Spokojnie.
Ile można? Daję wam czas, a wy co? Cały czas.
Okej, Nie, nie czekaj.
okej, okej.
Mati trzech. Mati, mówię ci, że czekaj.
Nie zmieniaj pozycji, Piotrek! Siedź tam w środku!
O kurwa.
Dobrze.
Jebane.
Dobra decyzja.
Brawo! Lewa strona!
Hej, hej, hej,
Chodź, chodź. Zobacz prawa!
Ej, dajcie Michała źródełnego do ataku.
Brawo panie, super.
Dajcie przed piłką! Ty nie możesz stać za muru, obudź się kurwa tego!
Jak tam wejdziesz, Piotrek! Jak tam wejdziesz, to nie, nie, nie
Jak może dwóch stoperów stać do muru?
Filip!
Michał, dołącz do muru!
W lewo, w lewo rok, teraz.
No, siódemka z tyłu jest. Tu jest, tu jest trzeba. Ej, wy stoperzy myślicie trochę? Wy we dwóch do muru?
Daj spokój, komentarze są bez sensu.
Paweł, wejdź i strzel, po co takie komentarze?
Gdzie masz Jareczku Martę?
Słucham?
Pracy, Marta?
Nie, w domu. Jadę, bo dzisiaj kurna córkę do akademika przy tego.
Kurwa, za, zaraz jej wyślę. Zaraz jej wyślę zdjęcie.
Przy...
Podkurwimy ją trochę.
Kurwa, chcecie, to stańcie na tej
No już się zaczyna, spina. Gdzie? Z flashem na trzy. No.
No teraz będzie pewna przynajmniej, że na mecze jeszcze. <laughs> A nie gdzieś.
Ale to jeździć gdzie indziej to nie będę wysyłał, poczekaj.
Nie... No.
Dawaj powrót, Michał!
No ja działam, kurwa, na działce, wiesz? Rozebrałem podłogę, a co się okazało, dwie ściany mam do wymiany.
Uuu, to roboty jest trochę.
W tym domku, no. W latach dziewięćdziesiątych stawiano, już jedną ścianę postawiłem. Jeszcze drugą.
To z czego? Z regipsów? Stawiasz ścianki czy...
I wiesz co, tamte były dawniej z gipsu, a ja normalnie podlewarowałem. I normalnie dechy, wiesz. Te... Z tamtej strony deski elewacyjne, a z tej strony pójdzie, wiesz, styropian i płyta O S B, ta zielona, taka ta wodna już, nie?
Aha. No już po sezonie teraz to.
Kamil nie wejdzie!
Tak, mogę sobie, wiesz, działać powoli, no ale...
Tak.
Przepraszam cię. Przepraszam najmocniej.
No i gorsze, nie wiem, do góry nogami jej wysłałem, nie wiem czemu, ale dobra.
Eee, rozpozna.
Najgorsze jest to, że wiesz, miałem podłogę robić, a wyszły, doszły dodatkowe koszty, nie?
<laughs> No, to bo to, to zawsze tak jest. Kurde, jedno się rozbierze, zaraz co innego wychodzi przy tym.
Wiesz, póki była podłoga, to była, no to w latach dziewięćdziesiątych stawiane.
Zobacz, jak podłoga wyglądała.
Sam, sam! To kurde, ta.
Zobacz, no musiałem to wymienić, nie?
No.
Ale wziąłem teraz, wiesz co, wyżej, bo wziąłem na bloczkach betonowych, wymurowałem dookoła i wyżej ściankę postawiłem, żeby mi woda nie dochodziła, nie?
No.
No już zawsze, wiesz, bezpiecznie.
Nie, no tak, no kurde, już zrobić to, żeby serce, no.
No tak, znowu na trzydzieści lat spokoju, kur...
A dzisiaj jak dobrze zagracie, to kurde, może punkty wpadną.
No kurwa, chcę się dzisiaj najebać ze szczęścia, nie z żalu.
To, to jest do ogrania sobie. Choć powiem ci, kurde, ostatnio oglądałem, to oni się ograli.
<laughs>
Pierwszy mecz taki z nami, co mieli, to byli cieniutcy, ale kurde, ostatnio tydzień temu też patrzyłem, to kurde, lepiej mi się wydaje, że już zaczęli grać. No, a to ten, ten, ten,
Penta.
Że lepiej?
tak mi się wydaje, że
No ale my ostatni mecz, znaczy przedostatni mecz zagraliśmy z tym J B G, coś takiego. Też był do wygrania ten mecz, kurwa.
no ale
Tylko nie wiem, później kurwa strzelili nam bramkę i brakło, nie wiem, motywacji, siły, nie wiem. Ale nam nie uznali tej jednej bramki.
albo później to już kurde.
Nie wiem czemu.
No i pizda wielka.
O, biegnie.
A bez, bez, bez lekarza może się obejdzie.
Takiej pani doktor to nawet ja bym się dał pomacać. Udawał, będę chorego.
Wszystko przed tobą jeszcze, no. <laughs> Dopiero zaczynasz.
Widzę, spiny u was też już są, nie?
No, jak nie idzie, to tym bardziej, że kurde, pierwsze dwie to pierwszego to sobie sami strzeliliśmy, kurna, i to z takiego z niczego, kurna.
No słyszałem właśnie.
Druga to im też tak, kurwa, no, wpadło, bo wpadło. No teraz tą trzecią, no to już, no zarywie.
No ta trzecia tutaj ładna była, to trzeba przyznać, że wycelował, ładnie przymierzył.
No, no ale po dwóch farfoclach to już, kurna, już nerwy, nerwy się zaczynają. Za już się kłótnie, kłótnie tego i chuja z gry wychodzi wtedy.
No. Jak u nas, jak dopóki jest zero zero jest okej, jest gra cały czas, ciśnięcie cały czas, a jak już nam bramkę strzelą, to już chłopakom się nie chce.
No. No jeszcze żeby jakąś konkretną, ale kurwa dwie takie pipy wpadły, że tego.
O kurwa, teraz.
Filip, czasu jeszcze, kurwa!
Nas trzech, kurwa.
Tak?
Trzeba im się pokazać, kurwa. Rozebrać się.
Łap spokój, brawo Kamil. Dwa
Uj.
Brawo Filip, dawaj! Dwa czternaście. Kamil ma, dobra, dobra. Dawaj, do końca, panowie, zobaczcie! Brawo!
Dawaj, go, dawaj go! Dawaj, idzie, idzie, idzie!
Dawaj Filip, Max, dobra, nasza. No, no. Dobrze, dobrze, chłopaki, dawać, dawać!
Jeszcze tam masz.
Zweryfikuj.
Trwa druga połowa. Trzy zero.
Filip, daj!
Walczymy o więcej.
Daj! Pomóż mu, dojdź do niego, dojdź do niego, Tomek!
Troszeczkę. Nie widać zmęczenia po wczorajszym turnieju.
Filip!
Brawo, Filip!
Nasza! Nasza! Nasza!
Brawo!
Zmiany!
Filip!
Filip, czekaj, czekaj, czekaj z tym.
Kamil!
Czekaj. Kamil Andrzej, Kamil Andrzej.
Poczekaj! Filip Szacun. Do końca, Kuba! Pokażcie się, panu Kuba, odpal trochę!
Leży, leży! Chodź Miki, już po, po kolanie masz. Ej, mamy wyniku chuj tak. On, ja grałem to to... Ej, za, za tego, za... za... Panie sędzio, ile zostało?
Kuba, pokaż się do przodu. Panowie, pokażcie się trochę! Do piłki! To nie koniec, ej! Dobre, Kuba, Kuba, pokaż się! Po co te kiwki, kurwa?
Brawo, Przemek! Andrzej, nie kiwamy ostatniego!
Nie kiwaj ostatniego! Spokojnie, dobra, dobra, dobra. Ustawcie się, ej! Kryjemy, patrzcie, co się dzieje!
Tomek,
Ej, kryjemy!
Kuba, piątkę!
Nie stoimy sami!
Mati, trochę niżej, Mati!
Po co, po co, Miki?
Zobacz!
Kuba, Kuba!
Kubuś, Kubuś! Źle jest! Źle jest!
Panowie!
Spokój, Barci, uspokój! Łapiemy każdy swojego! Nie ma, nie ma! Każdy swojego! Szybciej! Kuba, odwróć! Kuba, odwróć! Wiesz co to znaczy chodź? Wampie!
Uważaj! Dobre było podanie. Dobrze, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj Przemek, sam! Jest Kuba i Mati! Przed pole!
Przemek, no kurwa, zobacz!
Kurwa. Dobra, ustawcie się, nic się nie dzieje! Dawać pany, chodźcie! Dawaj Mati, powal! Kuba. Brawo! Brawo, brawo Przemuś! Nasza!
Zmiana, zmiana, Kuba wchodź! Albo Piotrek, nie ty Kuba!
Nie, bez...
Chodź, to trzeba! Chodź szybciej!
Pokażcie się! Mati, pokaż, podaj mu się do podania.
Nasza piła jest, ej! Nasza piła jest.
Przemek, Przemek. Lewa. Orient, Orient, Przemek. Orient.
Krok lewo, krok lewo. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Dobra, dobra, dobra.
Pokażcie się Kubie! O Jezus, panie! Nie weszło!
Robert, ucieka!
Brawo, Robert, szacun!
Brawo!
Brawo! Panowie, jak nie mamy siły, to stoimy niżej. Pokażcie się do podania!
Walka, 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 walka!
Brawo, nasz! Nasza jest!
Nie, obił go, panowie, na serio, tu kolega wam może powiedzieć. Tak, jak widzieliście.
Graj, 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 graj!
Przemek, po co?
Jaką akcję wam zatrzymał, dlatego czekałem. Patryk!
Panowie, do tyłu!
Piłkę stracił.
Robert, nie lecę na pachy!
Andrzej, nie może tak!
Jest! O.
Bierz piłę, bierz piłę!
Bierz piłę!
Ustawcie piłkę, gramy! Artur, jak siły, dobrze. Gramy dobrze. Dawaj go, dawaj go! Czekaj, środek! Graj, graj!
Daj Kubę do tyłu! Kubę!
Brawo, Patryk!
Ja Norberta zostanę!
Co się tam stało? Panowie, panie, panie sędzio, czas! Łapcie!
Ręka, ręka,
Graj!
Ja cię pierd...
Dawaj, gramy, łapcie! Dawaj, Majki! Majkiego ma!
Kurwa mać!
Łapcie, łapcie! Łapcie! Łapcie każdy swojego! Dawaj Patryka! No to nie ma ruchu, kurwa. Przyjmij!
Когда ты играешь в центр? Дома? Да, сегодня Афган идет нападение.
Żółta kartka, no!
Tu jest faul! Tu jest faul! Nie, ja decyduję, gdzie jest faul. Panowie, nie możemy nie sędziować! Panowie, możemy!
Ja sędziuję, nie wy!
Skupcie się, kurwa, na swoich zawodnikach!
No wypluł no, kurwa, niech ktoś tam podejdzie. No czemu nikt nie wstaje tam? Bramkarz pluje, a ci mamy, kurwa, trzy metry.
Tomek, grania! Daj Tomka na plecy.
Dawaj no! Do ziemi!
I tak chora zwięka.
Stój koło bramkarza, bo wypluwa piłki, no! Pa Patryk, Jończyk, zostań, zostań!
Eee.
Artur, dajesz, dajesz, uważaj! Uważaj, zatrzymaj, zatrzymaj, pan. Czas masz, kopa. Patryk tam jest daleko. Majki jest! No!
O Jezu, no.
Panowie, kto do zmiany, bo Piotrek czeka! Ale nie, Piotrek! Kurwa. Dawaj, Kuba! Brawo!
Aj.
Dawaj go, dawaj go. Dawaj go, pchaj go! Nasza, tak! Co jest?
Dobrze! Tomek, masz siłę? Filip, Filip! Do, do końca grasz?
Szybciej!
Dawaj, Michał!
Dawaj, Rafał, dawaj, Rafał.
Как этот прикол в интернете. Ты успеешь, успеешь вытащить, и тут такие моменты на линии выбиваются.
Do piłki, patrz, Artur, Artur jest.
Wyjdź do dwadzieścia jeden, wyjdź do dwadzieścia jeden. Tomek, wyjdź do dwadzieścia jeden teraz, teraz.
Brawo! Panowie, skupmy się, Michał, zobacz, jak Przemek został, zobacz! Nie patrzymy, nie patrzymy się! Tomek, daj, Tomek! Michał, ucieka ci za plecami cały czas!
Brawo, Robert!
Gramy! Wyjdź, wyjdź, wyjdź! Brawo, Kubuś!
Dawaj do końca!
Brawo, Kubuś! Brawo!
Kule, też przerwał.